Dzień dobry, stulejarze. Film wam nagrałem nowy, jak widzicie, liście już spadły. A Jędruś jest na rowerku, sobie jeździ tutaj. <clears throat> Właśnie wyjechałem. Na swoje stare trasy trzeba pojechać i zobaczyć, jak się będzie jeździło. Wczoraj też pojeździłem, no ale wam nie nagrałem filmu z tego wypadu. No przykro mi bardzo, ale dzisiaj macie. Słońce świeci. Drugie słońce świeci też mądrością. Wszystko jest ok. Tylko nóżki już zakryte są dresami, bo zimno. I kurtka już ubrana jest taka odpowiednia. Halo? Dzień dobry, pozdrawiam. Możecie ucałować pana w sygnet Jędrusia, światło mądrości.